Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie na dzisiejszym spotkaniu, na dzisiejszym oświadczeniu. W pierwszej kolejności poproszę o głos pana marszałka Marka Kuchcińskiego.
Szanowni Państwo, <clears throat> informuję, że w dniu jutrzejszym zamierzam złożyć rezygnację z funkcji marszałka Sejmu, którą powierzono mi dwunastego listopada dwa tysiące piętnastego roku. Chciałbym przy tym wyraźnie powiedzieć, że podczas mojej działalności nie złamałem prawa. Także liczba lotów wywołująca kontrowersje była podyktowana dużą liczbą spotkań z mieszkańcami, często małych miejscowości, jakie odbywałem podczas swojej pracy. Przyjąłem bowiem model pracy marszałka, który działa nie tylko w Sejmie i w Warszawie, ale pracuje także w kraju i za granicą. Ponieważ jednak opinia publiczna negatywnie ocenia moje postępowanie, uznałem, że nie będę mógł dłużej pełnić tej funkcji. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Zanim oddam głos panu prezesowi Kaczyńskiemu, chcielibyśmy przypomnieć pewną wypowiedź z dwa tysiące jedenastego roku.
Natomiast jeżeli chodzi o latanie samolotem, no cóż, premier ma takie prawo. To jest prawo premiera. Każdy ma prawo być w swoim domu. Nie można przyjąć, że każdy, kto jest premierem, musi mieszkać w Warszawie. Więc ja bym z tego sprawy nie robił.
Dziękuję bardzo, panie prezesie.
Proszę Państwa, ja podtrzymuję to stanowisko, które wyraziłem już osiem lat temu. Pan marszałek nie złamał prawa. Pan marszałek nie złamał też istniejących w tej dziedzinie obyczajów. I to chcę bardzo mocno podkreślić. No ale skoro państwo najwyraźniej mają inne zdanie i przynajmniej bardzo poważna część opinii publicznej ma inne zdanie, to w związku z tym mogę powiedzieć, iż decyzja pana marszałka jest dowodem postawy, która jest związana z naszym hasłem: słuchać Polaków, służyć Polsce. My uważamy, że skoro wymagamy i budujemy bardzo wysokie standardy życia publicznego, to muszą być z tego wyciągane wnioski, ale przede wszystkim trzeba słuchać opinii publicznej. No ale, szanowni państwo, jeśli trzeba słuchać opinii publicznej, to reguły muszą być takie same dla wszystkich.
Pan Donald Tusk odbył w ciągu sześciu lat i dziesięciu miesięcy urzędowania jako prezes Rady Ministrów dwieście osiemdziesiąt jeden lotów do Gdańska. Więc ja w tej chwili oczekuję od państwa zainteresowania tym. Odbył też szereg podróży do krajów egzotycznych, atrakcyjnych turystycznie, ale co do sensu politycznego tych wyjazdów można było mieć pewne wątpliwości, można to dyskutować. No i jeździł tam z żoną. Co do tego, z kim jeździł, czy latał do Gdańska, no tu nie mamy bliższych informacji, chociaż pewne incydentalne informacje też są, być może, że tutaj nasz pan rzecznik jeszcze będzie o tym mówił. I w związku z tym, z tą zasadą, którą, jak sądzę, wszyscy dziennikarze powinni przyjmować, zasadą obiektywizmu, no trzeba się tym bardzo poważnie zająć. My zresztą też będziemy się tym zajmowali. Ale przede wszystkim, proszę państwa, my uregulujemy tę sprawę, bo do tej pory regulacji odnoszącej się do tego, kto w jakich okolicznościach może latać, po prostu nie było. Było kilka osób w państwie, które miało prawo <clears throat> korzystać z samolotów i w gruncie rzeczy na tym to się kończyło. W krótkim czasie zostanie złożona ustawa. Potrzebna jest ustawa z tego względu, że to trzeba skoordynować działalność kilku kancelarii, które są oddzielne. Kancelarii Rady Ministrów, Prezydenta, Sejmu, Senatu, która to ureguluje i to w sposób rygorystyczny, tak jak tego oczekuje opinia publiczna. I to chciałem Państwu powiedzieć. Skoro opinia publiczna domaga się tutaj rygorów, to te rygory rzeczywiście będą. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Na zakończenie dodam tylko, powtórzę w zasadzie jeszcze raz ten apel o podstawową, taką elementarną uczciwość i sprawiedliwość w traktowaniu wysokich urzędników państwowych, bo jak już wspomnieliśmy, tutaj nie doszło do złamania prawa, ale jeśli opinia publiczna, państwo dziennikarze za nią, w tym część dziennikarzy bardzo aktywnych również w mediach społecznościowych, w tropieniu ilości lotów pana marszałka, apelowalibyśmy o poświęcenie tej samej uwagi lotom poprzedniej ekipy. Służby prasowe rozdadzą państwu za chwilę wykaz lotów prezesów Rady Ministrów w dwóch kadencjach, dwa tysiące siódmy dwa tysiące piętnasty. To mam go tutaj przy sobie, to jest długi, długi dokument.
I przypomnę jeszcze, że zdarzały się takie sytuacje, kiedy w kampanii wyborczej pani premier Kopacz na pokładzie pociągu dokonywała inspekcji kotleta, a za nią pusty leciał rządowy samolot. Dlatego jeszcze raz bardzo apelujemy o przykładanie równej miary do wszystkich. Dziękuję serdecznie.